Siema widzowie, to jest kolejny odcinek na moim kanale, a dzisiaj jesteśmy no w lobby Robloxa, a tylko dlatego, że na ten odcinek przygotowałem właśnie tyle Robuxów, bo zagramy dzisiaj sobie w no Doorsy. Znaczy, no potrzebuję tylko trzysta, bo dzisiaj kupiłem właśnie ad, ad, ten admin panel, więc bijamy na Doorsy, bo już wyszedł update. Wczoraj nagrywałem film, kiedy z tego korzystam, więc idziemy sobie boom i kupujemy. Pyk. I mamy, mamy admin panel, więc pięknie. A dzisiaj właśnie sobie go, no, przetestujemy. Na razie idziemy sobie do normalnego. No, jest tu rzecz, jest tu chat control, czyli z YouTube'a i Twittera. Trzeba wpisać nazwę. No i wtedy chat kontroluje, ale to nieważne. Custom seat, no to tam jest, to jest tam nieważne. A my, no my najbardziej potrzebujemy teraz ten admin panel, więc lecimy z tym koksem i widzimy się, no zaraz, bo na razie zagramy sobie hotel, potem może troszkę w The Mines, no ale w The Roomsy i Backdoorsy, no może innym razem. Jeśli, mm, zostawcie suba i like, jeśli chcecie więcej odcinków właśnie takich, y, z tego, z, no, z Doorsów, na przykład z admin panela albo z tego, no, z admin panela i mamy to. No po prostu z Doorsów, żeśmy sobie zagrali. No i mamy tu coś takiego. Czemu to jest piętnasty pokój? No nie wiem, tu mamy Flya, no Clipa, Freecama też mamy. Możemy sobie wylecieć, tu jestem ja, mam tutaj Screecha, mam plecak Jeffa. No i jakby... No i dzisiaj sobie potestujemy to. Więc tak, co to mamy? No mamy tutaj Entity Name, to jest takie nieważne. Farson też jest nieważne, Speed nieważne, Rebounds nieważne, Damage. Jak działa damage? Ha. Zabić się widzę nie mogę. Jakim cudem ja zginąłem i żyję? No wy tutaj nie widzicie, ale w rogu mam napisane, że no... No tu mam napisane pod jakim guzikiem, no. Jakby wy tego nie będziecie mieli, no chyba że macie. E, wykupione, już zniknęło. Tam mi pisała, ale teraz nie będę wam o tym mówił. Tu możemy sobie tysiąc zdrowia możemy mieć. Znaczy, znaczy no nie będę z dźwiękiem grał, wiadomo. Bo my challenge bez dźwięku, no. Nie no, nie będę grał z dźwiękiem, nie ma co. Jest tutaj speed boost. To speed boost będzie O P. Odpalmy, to wszystko powyłączajmy. Speed boosta i god moda sobie włączymy. Ale czemu speed boost nie działa?
A, tu muszę. O Jezus, o Jezus, widzowie, co tu się dzieje? Czekajcie, widzowie, bo tak średnio, troszkę jestem szybki. Dobra, mm. Więc tak, co tutaj? Tu mamy takie rzeczy i tu jest Moonlight Flow. Co to jest? To jest cheese, widzę, bread. Smoothie jakieś. Co to jest? Stary jest, mam niebieski pokój. Aha, to podświetla klucz. Czekaj, to podświetla? Czekajcie. Tak, podświetla, widzicie? Tu jest klucz. Dobra, posprawdzajmy, co tu jeszcze jest. Tam light room, brick lights. Nie widzę tego. Light, dobra, to, to jest nieważne. Możemy zaświecić pokój. Tak dziwnie to się zaświeciło, dobra. Co to soda? Jestem zielona. A ja tutaj nie chcę być zielony. Tu możemy kajt to dać. O. Halo? Mm. Tak średnio to widzę działa. Un, a można admina sobie dawać. Mogę sobie un admina dać? Nie, nie mogę. Sobie nie można. No i dosłownie widzowie, no ja się muszę zabić niestety, bo... Mogę się zabić? Hmm. Um. Dobra, widzowie, nie wiem, jakie zepsute to jest. Możemy sobie polecieć, zobaczyć, no podświetla się klucz, widzę cały czas. A, dobra, polećmy dalej. Widzę, że pod E mogę do góry lecieć, a pod Q na dół. No dobra, to jest takie... To wyłączę sobie. Next room możemy polecieć. O Jezu, widzę, poczekajcie, bo <clears throat> troszkę jestem szybki. Dobra, zwiększę sobie jeszcze speeda. Co jakbym teraz? Oj. Aha, bo to jest speed potwora, dobra. Troszkę... Troszkę szybko. Troszkę szybki jestem. Może jakiś krucyfiks? Nie, nie tym razem. Ale oczywiście, no... Krucyfiks nam jest niepotrzebny, jakie lagi. Oczywiście, no, krucyfiks nam jest niepotrzebny, bo oczywiście mam coś takiego, no, jak admin panel cały czas. Więc...
Mogłem by tak spowolnić, po, spowolnić potwora, dobra, nie wiem. Więc weźmy sobie troszkę krucyfiksów. Oj, troszkę dużo. Ja widzę, mam klucz z pierwszego pokoju, w tym jest problem. Dobra, widzowie, bo to, zbyt, to już będzie, to będzie za szybkie. Dobra, weźmy sobie tutaj, polećmy do przodu. O Jezu, autokliker nie działa, to jest za szybkie. Słychać moją myszkę, jak klikam. O, sikuś. Kurde, kamera się dziwnie trzęsie. Teraz tu Sika przejść, no to to jest... To jest hard mode. Co? Czekajcie, widzowie, bo tak średnio... Więc to się odwaliło teraz. Chyba mi się gra zbugowała. Czekajcie, widzowie. <clears throat> Włączmy sobie no clipa. Polećmy sobie do przodu. Czemu tam była kłódka? No nie wiem. To się nawet ręce nie zdążyłem wczytać. Dobra. Wyłączmy sobie no clipa. Co się stało? Wiecie, widzowie, bo ja nie wiem, co tu się dzieje w ogóle. To się pięćset rzeczy dzieje. Mhm. Um. <clears throat> No. Okej, okej. No, widzowie, rozumiem, rozumiem. Troszkę tak... Dobra, dali, dali all. Ale co mi to dało? Czekajcie, widzowie, włączę sobie no clipa. Gdzie ja, widzowie, jestem w ogóle? Ja pod shiftem sobie szybsze. O. Dobra, i to sobie wyłączmy no clipa. No. Ale widzę, chyba się musimy zabić. Kill, dobra. No tak średnio. Ja się mogę zabić. Aha, God moda mam odpalonego, no to już się nie dziwię. Się mogę zabić? Mogę się zrewajwować? Mogę cokolwiek ja z... Mogę cokolwiek zrobić? E.
No widzowie, chyba trzeba grę zrestartować. Dobra, widzowie, jednak spróbujmy na The Minesach sobie zagrać. E. Nie widzowie, ale to tylko ja tu widzę jeszcze hotel napis. Dobra, idziemy do The Minesów, widzimy się znowu zaraz, jak już bo mnie tepnie. Dobra, widzowie, już jestem. Czemu nie wiem sklepu? Dobra, widzę, że sklep był zbugowany, albo tak miało być, nie wiem. Mm, tak. Jesteśmy. I sprawdźmy, bo ja na pewno widziałem, jak wzięliśmy, możemy sobie wziąć lockpicki. Działa! No co lockpicki normalnie wsadzić do maszyny. Jakby, no widzowie, fajny jest ten admin panel, no trzysta robuxów, no to nie jest tak dużo. trzydzieści złotych, no. Dziwne, ale dobra. Mm. Polećmy do przodu może, do jakiejś... Spróbujmy polecieć do jakiegoś dalekiego pokoju. Może będzie jakaś, coś, coś nowego. Szukamy czegoś nowego. O! Cofnijmy się, bo czemu nie tak było do ogrodu? Oczka, zabijcie mnie, żartowałem. Oni się teleportują. Dobra, mamy nożyczki piękne, niepotrzebne mi. Co to jest za pokój? Uuu, jakie rzeczy. Dobra, widzowie, odpalmy sobie, albo nie odpalajmy boosta. Lecimy dalej. Do, do, do jakiegoś pięćdziesiątego pokoju widzę, że raz leci. Ja nie mam god moda. Nie kick. Gdzie był god mod? Znaczy nie god mod, tylko o tu. Żeby delejtować wszystko. Tutaj pnijmy się do jakiegoś... Aha, bo Sikuś! Dobra, weźmy, sprawdźmy, czy na Sikusie coś będzie. O. Plasterki, idealnie, dobra. Aha. Jakim cudem ja zginąłem, jak ja mam god moda? Co? Dobra, revive. A, Sikuś był. Nie, co? Czekajcie, widzowie, bo ja już tak średnio wiem. On mnie goni, ty.
Give item, pi! Dobra. O nie! Nie! To, to nie miało tak wyglądać. Eee, revive. Fajnie, że można nieskończoność revive'ów używać. O nie, co? Nie, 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 dlaczego? Eee... O! Oj. Mm, a co się stało teraz? Revive. Ta gra taka troszkę dziwna. E... O! O, już nie to. Pyk. I teraz revive. Proszę, żeby mnie tepło do wagonika, żeby mnie tepło do wagonika. Nie tepło mnie. Czemu mnie tu tepło? Powie mi ktoś, gdzie jest Gramble? Czekajcie, widzowie, bo to jest ten itemek, który poświetla. On chyba też działa na Gramble, jak pamiętam. Są Gramble, ale jak ja mam niby tu wejść? No to średnio wiem, czekajcie, widzowie, spróbujmy. Wejdźmy sobie na Freecama. Halo? Dziękuję. Polećmy zobaczyć, gdzie jest ten ten. O, jakie tunele są dziwne. Czy jest to Grambuś? Tutaj, o. Ła! Nie mam Grambu... Nie ma Grambusia, widzę. Ale tu była gdzieś ta królowa Gramble, jak pamiętam. Trzeci Grambuś widzę. Tu jest A. Okej, no to... Nie wiem, nie wiem, gdzie jest ta królowa. To jest teraz nieważne. Y, teraz musimy tak. Mm. Musimy sobie... Yy, jakby, bo ja, mi się gra zbugowała. To jest problem. Dobra, musimy tak. Musimy się znowu klipować. Widzowie, lecimy do A.
Nie wiem jaki kod. A, widzę, bo gra się zepsuła. Aha, no to jednak bez kodu. To jednak lecimy do przodu. Nie, to ten admin panel to jest O P. Eee, ja nic nie oszukałem, nic. Mhm, jeszcze trzeba się znowu klipować. Tutaj, oj. O nie, widzowie. Drida jakbym zaraz pił, mogę Drida zaraz pić. Mogę. Dalej. Dalej, dalej, dalej. Halo? Mogę? Nie mogę? Co? Dobra, to wiemy, że delete ale już nie działa na tego. Dobra, po prostu next room. Nie działa na, e, no. Drida. E, widzowie tak, no niestety się nie uda. Tam też się blokują, widzę jak on zasu... Czekajcie, widzę, jak ja im speeda dałem. A, bo ja im mogę speeda dać przecież, ty. Oho, dobra, dajmy speeda fulla, oczywiście. Patrzę teraz, teraz. O Jezus, o Jezus, patrz jak mnie zasu... Mi się gra już buguje. Jezus, ten już od razu w górę, w dół, nie, dobra. Zastopujmy to lepiej. Mm. A czemu ono takie szybkie? O nie. Dobra, nie wiem, widzowie, lecimy. Dobra, boom. O Jezus, o Jezus, co tu się dzieje? O Jezus, widzowie, nie, dobra, lecimy. A dziewięćdziesiąt? Działa krucyfiks na A dziewięćdziesiąt? Chyba działa, bo był taki achievement, tam działa. Na pewno. Dobra, nie, nie wiem, nieważne. <clears throat> Polećmy sobie do przodu. Zaraz troszkę krucyfiksów, tylko troszkę. Chyba umrę. Halo? Dobrze, widzowie, lecimy dalej. No to teraz lecimy do Seeka kolejnego. No widzę, że się dużo pewnie pozmieniał, ale jak pamiętam, na kolejnym Seeku jest podobno chyba było dużo zmian, pamiętam. Trzeba poczekać. Delete all.
Dobrze. Kolejny pokój. O! Jest! Grumble. Co jest Sick? O, już nie ma Grumbla. Grumble to nie twoja kolej, to już byłeś. O Jezus, ale to... Halo? Aha, no to fajna gra, no. Brawo L-Splash, nie? Brawo L-Splash. Nie wiem, gdzie ja mam biec, ja nic nie widzę w ogóle. Co jest? Czemu coś? Halo? Ja mam klikać? O nie. Grumble. Grumble. Kolejny Grumble. Klucha. Nie tu, gdzie? O Jezus, widzę. Był achievement, gdzie trzeba sto pięćdziesiąt procent trudności na modyfikacjach zrobić to. Przecież to się nie da. Jak tu jest tak ciężko. Koniec? Koniec, ja. Dobra, sprawdzimy, czy pod koniec się coś zmieniło. Oj. Mogę jeszcze? Nie, nie mogę. Dobra, widzowie, ja go szybko pokonam tego dama i widzimy się teraz i widzę, że ambush leci. Dobra, widzowie, mamy to. Prawie zginąłem już parę razy. Robię ostatni zawór i mamy to. Siczek, dam Siczek pokonany. No, jakby fajnie, fajnie jakby, fajny jest ten admin panel. Jak ktoś ma trzysta Robux, no to warto kupić, nie musicie, ale możecie. Jest to opłacalne w miarę. A teraz no wystarczy lecieć na górę, to ja szybko polecę i zobaczymy, czy cutscenka się zmieniła. I widzowie, otwieramy tą bramę i udaje się przejść niby do mańce bez dźwięku. Znaczy no, no z admin panelem, bo bez, no to by było, by było troszkę ciężko. Nawet nie troszkę, tylko mocno. Znaczy niektóre są dobrzy, no to. Czy no nie wiem, co powiedzieć, ja też, no bo niby mam, kurde, ten. Niby mam yy, A tysiąc. Wszystkie achievementy, znaczy, no już nie wszystkie, już się teraz martwię, że już nie zdobędę tych wszystkich achievementów, bo najbardziej mnie przeraża ten achievement. Oj, tak średnio się zmieniło. Nie wiem, czy były te kamienie ciąg sens napi. Ten yy, The Mines, ale plus ze sto, sto pięćdziesiąt procent trudności z modyfikacjami, nie? I dostałem zero. Admin panel, no, admin panel, no fajna, fajna. Polecam kupić.
trzysta robuxów. Spodziewałem się, że to będzie z czterysta, pięćset. Tylko w ogóle nawet tu, tu jest jedna fajna rzecz. Play Doors right before the Hotel Plus, czyli przed update'ami. Przed update'em. No, bo Hotel Plus był update Hotel Plus i to jest przed jeszcze. I więc to są stare jakby doorsy. No, ale ja polecam kupić. Jest tu dużo nowych modyfikacji. To na pewno takie są, no dużo, no. Fajny admin panel, polecam kupić. No, a przeszliśmy właśnie te minesy, pięknie. Doorsów nie przeszliśmy, ale to już to nieważne. No. No nie będę revive'ów kupował, wiadomo, mam piętnaście, może innym razem, ale zobaczymy. Więc widzowie, no, no to żegnamy się, to elo.